Ponad 50 osób wzięło udział w siódmym muzealnym rajdzie rowerowym, którego trasa liczyła w tym roku około 20 km. Na starcie przy Muzeum Ziemi Wieluńskiej pojawili się zarówno stali bywalcy rajdów, jak również ci biorący udział po raz pierwszy. Rajd odbywał się w ramach Europejskich Dni Dziedzictwa, których ideą jest edukacja historyczna i kulturalna oraz promowanie różnorodności regionalnego dziedzictwa kulturowego. Jako że hasłem tegorocznych dni były smaki dziedzictwa, trasa wiodła do szkółki leśnej w Mierzycach. Uczestnicy rajdu dzięki uprzejmości gospodarzy mieli okazję poznać smaki lasu. Na stole pojawił się m.in. miód, dziczyzna, zalewajka czy kawa z żołędzi. Ponadto zastępca nadleśniczego Nadleśnictwa Wieluń Maksymilian Mazur opowiedział cyklistom o hodowli sadzonek różnych gatunków drzew, w tym swoistym leśnym przedszkolu. Tymczasem już w najbliższą sobotę w ramach Europejskich Dni Dziedzictwa w Wieluńskim Muzeum odbędzie się premiera nowej wystawy zatytułowanej Dzieje pszczelarstwa ze zbiorów Muzeum w Kluczborku. Ekspozycja przedstawia historię hodowli pszczół od czasów najdawniejszych przez bartnictwo do pasiecznictwa. Dodatkowym elementem wystawy są ciekawostki dotyczące pszczół, odkrywające niezwykłe fakty z życia tych owadów.